Nasze materiały napędza ceneo kropka p l, największa porównywarka cen gier.
arhn dot E U.
Zanim zaczniemy, w nawiązaniu do pierwszego filmu. Wielu widzów zwróciło nam uwagę, że koncept naprowadzającego gołębia z Worms dwa może pochodzić też z czasów drugiej wojny światowej i planu na wykorzystywanie wytresowanych ptaków jako pilotów pocisków. Niestety nie udało mi się znaleźć potwierdzenia tego pomysłu w żadnym z oficjalnych źródeł. Skontaktowałem się natomiast z Team siedemnaście, by dopytać bezpośrednio autorów, ale niestety w momencie nagrywania tego materiału nadal nie otrzymałem odpowiedzi na to zapytanie. Jeśli coś się zmieni w tej kwestii, na pewno dam wam znać. A teraz, by dalej nie zanudzać, bombardowanie owcami. W poprzednim materiale ustaliliśmy, dlaczego to właśnie owce są nośnikami śmierci, ale czemu możemy się nimi bombardować? W ramach nalotu bombardowanie owcami z nieba z ciężarówki farmera zrzucone zostaje ich całe stado, a w tle przygrywa francuski hymn. Hmm, za tę dziwną mutację nie możemy obarczyć już Czarnobyla. Owca była jedną z najbardziej znanych broni w pierwszej odsłonie Wormsów, więc gdy do sprzedaży miało trafić Worms D C, a potem Worms dwa, autorzy chcieli skapitalizować na ich popularności, dodając do gry kilka nowych związanych z nimi broni. Tam więc znalazł się Confused Sheep Strike, nazwa, która odnosi się rzekomo do znanego obrazka oszołomionych owiec zagradzających wiejskie drogi. Ale atak ten zmienił się w Worms Armageddon. Tu nazywa się French Sheep Strike, czyli bombardowanie francuskimi owcami. Teraz owce płoną, a atakowi towarzyszy Marsylianka. A to, podobnie jak w przypadku pocztowców, za sprawą kolejnego strajku. Tym razem francuskich farmerów, który miał miejsce między premierą drugiej a trzeciej części gry. Brytyjczycy i Francuzi kłócili się wówczas o prawa do importu puchatych wełniaków, co uwiecznione zostało na wieki w formie tej zmodyfikowanej broni. Bezpośrednio odnosi się do tego instrukcja gry, nazywając ten atak gniewem upartych francuskich farmerów. Szalone krowy i klonowane owce. Pomysłodawcy zarobaczonych pukawek naprawdę lubili odnosić się do bieżących wydarzeń medialnych. Obok Czarnobyla i strajków tematami nagłówków był europejski wybuch epidemii B S E, gąbczastej encefalopatii bydła znanej powszechnie jako choroba wściekłych krów. Pierwszy europejski przypadek zanotowano w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w Wielkiej Brytanii właśnie, a do połowy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego schorzenie uważane było za międzynarodowy problem.
Koncept szalonej krowy przeniesiono więc również do Wormsów, gdzie pełniły rolę alternatywy wybuchowej owcy. Tych jednak można było wypuścić całe stado do pięciu krów naraz, a na dodatek nie skakały, a biegały po planszy, co czyniło z nich zwierzaki przydatne w innych sytuacjach. Co nie znaczy, że generatory wełny były gorsze od dawczyń mleka. Klonowane owce były duplikatem krów zachowującym specyficzny sposób poruszania się baranków, ale z unikatową grafiką zbliżoną do krasul. Inspiracją dla ich powstania był naukowy przełom sklonowania pierwszego ssaka, owcy domowej Dolly w szkockiej wsi Roslin pod Edynburgiem. Miało to miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, na kilka miesięcy przed premierą gry. Bomba bananowa. Banana Bomb to kolejny przykład luźnego odniesienia, które ginie gdzieś w tłumaczeniu. Sam pomysł na to, by robale obrzucały się owocami, bierze się bezpośrednio z dosowej gry Gorillas, która była jedną z inspiracji dla Wormsów. Tam zamiast dżownic wybuchowymi bananami miotały w siebie tytułowe małpy. Ale rozpadająca się natura bomby to luźna aluzja do tego, że banany sprzedaje się w kiściach. Kiść, po angielsku cluster, to również określenie dla odłamków w granacie. Słowo to figuruje również w angielskiej nazwie bomby kasetowej, cluster bomb. Obie bronie rozpadają się po wybuchu na dodatkowe odłamki. Indyjski test nuklearny. Kolejna broń z kategorii tych historycznych. Pierwotnie znana po prostu jako bomba nuklearna, opcja ta powodowała znaczące podniesienie się poziomu wody. Funkcja ta występowała w takiej formie w Worms D C i Worms dwa. Przy jej odpaleniu w tle przygrywał francuski hymn, który w późniejszych odsłonach przejęły pokazywane wcześniej owieczki. Wykorzystano go tu nieprzypadkowo, bo jest bezpośrednim nawiązaniem do testów nuklearnych, które Francja przeprowadzała na przełomie dziewięćdziesiątego piątego i dziewięćdziesiątego szóstego roku. W trzeciej części Worms Armageddon atak ten został zaktualizowany w oparciu o ówczesną sytuację polityczną. Jak przeczytamy w instrukcji gry, najpierw Francuzi, teraz knują Hindusi. W maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w indyjskim Pokhran przeprowadzono serię testów jądrowych, o których zawrzało w mediach. Większość światowych mocarstw zagroziła sankcjami, jeśli Indie będą kontynuować nieautoryzowane badania.
Zdarzenie to nie mogło przejść bez echa w świecie robali. Atomówka przerobiona została w Worms Armageddon na indyjski test nuklearny. Ikonka zmieniona na pasujący do konwencji pałac, a oprócz podnoszenia poziomu wody, atak zatruwał również wszystkie robaki na mapie, rozwijając koncept skażenia promieniowaniem. Bezcenna waza z dynastii Ming. Bezcenny wazon to komediowa klisza pamiętająca jeszcze czasy czarno-białego kina. Na pewno nie jeden raz spotkaliście się z tym konceptem w komediach. Jakiś bohater absolutnie przypadkowo rujnuje warte miliony dolarów niezwykle delikatne dzieło sztuki. Jaś Fasola robił to z obrazem. Detektyw Clouseau z pianinem, a Frank Drebin z każdym możliwym skarbem pod słońcem. Ale dlaczego cenne antyki utożsamiamy tak często z chińską porcelaną? Po pierwsze, z uwagi na ich powszechność i wzrost w cenie w ostatnich dekadach. Dawniej Europejczycy chętnie sprowadzali ze wschodu drogocenne, atrakcyjne wizualnie wazony do swoich domowych kolekcji. Ten aspekt mógłby sam w sobie stać się tematem na osobny materiał na jakimś kanale historycznym. Im więcej trafiało ich na zachód, tym bardziej rosła świadomość ich wartości i tego, jak łatwo jest je zniszczyć. Ale waza z dynastii Ming przypieczętowana została jako międzynarodowy symbol słonia w składzie porcelany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, gdy chiński artysta Ai Weiwei rozbił umyślnie bezcenną, liczącą dwa milenia urnę w ramach instalacji artystycznej. Szum medialny związany z tym wydarzeniem był bezpośrednim impulsem do załączenia tej broni w Wormsach, gdzie również rozbija się na małe, eksplodujące odłamki. I choć sławny, stłuczony słój Weiweia pochodził z dynastii Han, w popkulturze spopularyzowały się skorupy Ming z uwagi na ich dużo większą rozpoznawalność. Bomba megabajtowa. A co gdybym wam powiedział, że wszystko, co wiecie o bombie megabajtowej, jest kłamstwem? Bomba megabajtowa nawet się tak nie nazywa, a określenie to jest błędem w oficjalnym polskim tłumaczeniu gry Worms World Party. Ups. Ale ciężko dziwić się tłumaczom, bo cóż innego mogłoby przyjść im do głowy na widok nalotu, na który składa się olbrzymi, noszony na wietrze balon wyglądający jak komputerowy maniak. Skojarzenie M B z megabajtami wydaje się dość oczywiste.
Ale w rzeczywistości geneza i projekt dla tego sekretnego ładunku, który w oryginale nosi mniej jednoznaczną nazwę M B Bomb, mają dużo bardziej hermetyczne korzenie. Wormpedia w Worms World Party zdradza, że bomba ta jest karykaturą Martina Browna, stąd inicjały. Kryjący się pod pseudonimem Spudge programista był kierownikiem robaczych projektów, a jego umieszczenie w grze miało być żartobliwym odwetem kolegów z pracy. Alternatywnym wyjaśnieniem dla polskiej lokalizacji tej broni mogłaby być aluzja do książki Bomba Megabitowa Stanisława Lema, ale nie jestem pewien, czy autor spolszczenia zerkał w tym kierunku. Z podobną sytuacją spotkał się Kenny Magnusson, grafik gry. W Worms D C wpisać można easter egga, który podmienia nazwy broni na ich szwedzkie odpowiedniki. Dodatkowo przekształca też broń owca na linie w Kenny'ego na linie. Ikonka zmienia się w karykaturę artysty, a grafika owcy w małego ludzika. Nalot dywanowy. Rzadki przykład żartu, który idealnie tłumaczy się również na język polski. W obu językach nalot dywanowy to wojskowy termin określający zrzucenie z powietrza dużej liczby ładunków wybuchowych na mały obszar. Z tym, że w Wormsach zrzucane są prawdziwe dywany. Dowcip dość łopatologiczny. Ale żeby nie było zbyt prosto, w Worms dwa i pierwszych wersjach późniejszych odsłon broń ta nazywała się Mike's Carpet Bomb, czyli nalot dywanowy Mike'a. Kim jest Mike? Kolejnym hermetycznym żartem. Mike's Carpets to znana w okolicach Yorkshire sieć sklepów dywanowych znanych tam ze swoich żenujących reklam inspirowanych tymi amerykańskimi. Plotka głosi, że reprezentanci Mike's Carpets nie byli zadowoleni z pojawienia się w Wormsach, więc autorzy zmuszeni zostali do zmiany nazwy broni. W późniejszych odsłonach usunięto z niej nazwę sklepu, choć ciężarówka pełniąca rolę odrzutowca wciąż przyozdobiona jest jednoznacznym logotypem. Zmianę tę cofnięto później w społecznościowej łatce do Armagedona, przywracając broni oryginalny tytuł. Armia Zbawienia. Armia Zbawienia to ruch religijny o strukturze quasi-militarnej, który znany jest na całym świecie ze swojej działalności charytatywnej i humanitarnej. Założona w Londynie, ma w Wielkiej Brytanii dość dużą prezencję z uwagi na liczne sklepy sprzedające używane produkty otrzymane w dotacjach. Zyski ze sprzedaży przekazywane są na kultywowanie celów charytatywnych. Jako organizacja inspirowana armią posiada również swoje własne orkiestry, których elementem charakterystycznym są tamburyny. To właśnie one i specyficzne czarne mundurki zainspirowały tę robaczą broń, która maszeruje po mapie i wybucha w bębenkowe odłamki.
Karta dawcy i skakanka. Technicznie nie są to bronie, ale dołączam je tu, bo czemu nie? Jedną z nowych funkcji dodanych w Worms Armageddon było wprowadzenie tak zwanych kart dawców. Po śmierci ostatni robak danej drużyny zamiast nagrobka mógł pozostawić po sobie tytułowe karteczki, które zebrane przez innego gracza wzbogacały jego arsenał o pozostawione przez truposza bronie specjalne. Te są odniesieniem do wprowadzonego w Wielkiej Brytanii systemu kart dawców. Obywatele mogli wypełnić, a potem nosić przy sobie charakterystyczną niebiesko-czerwoną kartę i oznaczyć na niej, jakie organy mogą zostać wykorzystane po ich śmierci. Skakanka natomiast nawet nie nazywa się tak w angielskiej wersji gry. Tam nosi nazwę Skip Go, czyli pomiń kolejkę. Więc dlaczego robale hopsają na linie? To kolejna angielska gra słów. Słówko skip, oprócz pomijania, może też oznaczać podskakiwanie. Skakanka to w tym języku skipping rope. Całkowicie dosłownie można więc przeskoczyć swoją turę. I to już wszystkie nietypowe inspiracje dla robaczego arsenału, jakie udało nam się odkryć w dwuwymiarowych odsłonach kultowych Wormsów, co nie znaczy, że temat niecodziennych odniesień serii jest stuprocentowo zamknięty. To chyba jedyna taka gra tego gatunku, charakteryzująca się głęboko ukrytą mitologią i przebijającym się spod powierzchni żartów mało znanym kanonem i fabułą. I jest to temat, który również chciałbym kiedyś zgłębić. Na razie natomiast czas mojej tury dobiega końca, więc żegnam się z wami. Do usłyszenia!
Incoming! Fatality! Doggy! Doggy!